Są takie myśli, których nie wypowiadasz. Myśli, które chowasz głęboko, bo boisz się, że ktoś je wyśmieje albo nie zrozumie. Taki niepokój, który nosisz w sobie każdego dnia, mimo że na zewnątrz udajesz, że wszystko jest w porządku. Czujesz go w środku, w sercu, w każdym oddechu, ale nikt o tym nie wie. To uczucie wślizguje się w codzienność niezauważenie, czasem budzi cię w nocy, czasem przytłacza w najmniej oczekiwanym momencie i choć próbujesz je zignorować, ono wciąż tam jest, ciche, nieproszące o uwagę, a jednak nieustannie obecne. Ukryty lęk nie wygląda jak krzyk, nie wygląda jak panika. Nie pojawia się nagle w wybuchu emocji, nie wyrywa cię ze snu w dramatyczny sposób. Często przyjmuje znacznie bardziej subtelną formę. Może to być zmęczenie, które wisi nad tobą każdego dnia, jak ciężki, niewidzialny koc, który nie pozwala ci oddychać w pełni. Może to być udawany spokój, maska, którą zakładasz przed światem, uśmiech, który nie sięga oczu, słowa, które brzmią pewnie, choć w środku czujesz chaos. Może to być bycie zbyt zajętym, ciągłe wypełnianie każdej chwili pracą, obowiązkami, drobnymi sprawami, żeby nie musieć stawić czoła temu, co naprawdę czujesz. Może to być odsuwanie ludzi, powolne wycofywanie się z kontaktów, bo bliskość wydaje się zbyt ciężka do udźwignięcia, bo wiesz, że nikt nie dostrzeże tego, co w środku. I nagle zaczynasz rozpoznawać to w sobie, te ciche chwile, kiedy serce bije szybciej bez powodu, te momenty, kiedy chciałbyś zniknąć, te oddechy, które przychodzą ciężko. Ten lęk nie krzyczy, ale jest wszędzie, w każdym geście, w każdej myśli, w każdym odwróceniu wzroku. I wtedy uświadamiasz sobie, że nie jesteś sam, że może każdy z nas nosi coś takiego w sobie, coś, czego nigdy nie wypowiada na głos. Dlaczego nikt go nie widzi? Bo nauczyłeś się go maskować tak dobrze, że nawet ty sam czasem wierzysz w tę fasadę. Nauczyłeś się udawać spokój, kiedy w środku wszystko drży. Ukrywać napięcie pod żartem, pod uśmiechem, pod rutynowym jest okej. Bo boisz się, że gdybyś powiedział to na głos, brzmiałoby to głupio, zbyt delikatnie, zbyt nielogicznie, jakbyś przesadzał. Bo kiedyś ktoś faktycznie tak powiedział, przesadzasz. I od tamtej pory wolisz milczeć, wolisz udawać, że nic się nie dzieje, niż ryzykować kolejne niezrozumienie. Bo wstydzisz się, że nie potrafisz do końca kontrolować swojego własnego umysłu, swoich myśli i emocji, że czasem wymykają ci się z rąk. I właśnie dlatego nikt go nie widzi, bo każdego dnia zakładasz tę samą maskę normalności, tak idealnie dopasowaną, że nikt nie domyśla się, ile kosztuje cię jej noszenie.
Lęk często mieszka w ciele, w miejscach, których nawet nie zauważasz. Napięte barki nawet gdy nic nie robisz, jakby cały ciężar świata spoczywał na twoich ramionach. Ucisk w klatce piersiowej, którego nie potrafisz opisać, uczucie ciężaru, które nie znika, nawet gdy próbujesz się rozluźnić. Płytki oddech, który przychodzi mimowolnie, jakby każdy wdech był trudniejszy niż poprzedni. Nagłe, nieoczekiwane uderzenia serca, które budzą cię w nocy lub sprawiają, że stajesz nieruchomo w ciągu dnia, zastanawiając się, co się dzieje. Problem z zaśnięciem mimo zmęczenia, długie godziny przewracania się z boku na bok, gdy myśli nie chcą odpuścić. To wszystko są sygnały, które ignorujesz, a które mówią jedno. Lęk jest tu, w twoim ciele, nawet jeśli twój umysł próbuje go ukryć. Lęk w głowie to ten, którego nie wypowiesz. Ten, który krąży w twoim umyśle niezauważony dla innych, cichy i nieproszący o uwagę, a jednak nieustannie obecny. To myśli, coś się stanie, które pojawiają się nagle, jakby twój umysł chciał cię ostrzec przed czymś niewidzialnym, choć wiesz, że nie ma ku temu żadnego realnego powodu. To czarne scenariusze, które tworzysz w głowie, wyobrażenia katastrof, które nigdy się nie zdarzą, a mimo to trudno je odrzucić, bo wydają się tak namacalne, jakby były prawdziwe. To ciągłe analizowanie własnych słów, gestów, każdej rozmowy, każdego uśmiechu, w obawie, że mogłeś coś powiedzieć źle, że zrobiłeś coś nie tak, choć nikt tego nie zauważył ani nie skomentował. To strach przed oceną ludzi, przed tym, co pomyślą o tobie, przed krytyką, która może nigdy nie nadejść, a mimo to czujesz ją tak realnie, jakby była tuż obok. I wreszcie to poczucie winy za błędy, które nie są twoje, za sytuacje, których nie dało się kontrolować, za to, że twój umysł przywiązuje do ciebie odpowiedzialność, której nie powinien. Ten lęk w głowie jest niewidoczny, nie krzyczy, nie wzywa o pomoc, a jednak każdego dnia wpływa na twoje decyzje, twoje gesty, twoje spojrzenia, wciągając cię w niewidzialną sieć, z której trudno się wydostać. Dlaczego wraca każdego dnia? Bo twój układ nerwowy działa w trybie alarmowym, jakby cały czas czekał na niebezpieczeństwo, gotowy reagować, nawet wtedy, gdy nie ma żadnego realnego zagrożenia. Każde szybkie bicie serca, każdy napięty mięsień, każda myśl, która pojawia się nagle, uruchamia ten tryb obronny, niewidoczny dla innych, ale bardzo realny dla ciebie.
Bo przeżył coś, co go przeciążyło, coś, co zostawiło trwały ślad w twoim ciele i w twoim umyśle, coś, co sprawiło, że reaguje zbyt mocno na zwykłe sytuacje, które nie powinny być niebezpieczne. Bo nauczył się widzieć zagrożenie tam, gdzie go nie ma, interpretować zwykłe gesty, słowa, spojrzenia jako coś groźnego, choć dla świata zewnętrznego wszystko wydaje się normalne. I wiesz co? To nie słabość. To nie oznaka, że coś z tobą jest nie tak. To reakcja na przeszłość, na to, co kiedyś cię przeciążyło, na momenty, których nie da się po prostu wymazać ani zapomnieć. Twój lęk wraca codziennie, bo twój umysł i ciało próbują cię chronić, próbują być gotowe, próbują cię ustrzec przed tym, co może nadejść, nawet jeśli czasami ta ochrona przybiera formę, której nie chcesz, której nie potrzebujesz i która zmienia każdy twój dzień w cichy, niewidoczny, ale wszechobecny ciężar. Najgorsza część ukrytego lęku jest taka, że zaczynasz czuć się, jakbyś sam był problemem, jakby coś w tobie było niewłaściwe, złe, coś, czego inni nie powinni dostrzegać. To uczucie wślizguje się w każdy aspekt życia, w myśli, w gesty, w sposób, w jaki patrzysz na siebie i na świat. Wstydzisz się swojego niepokoju, chowasz go tak głęboko, że nawet twoi najbliżsi nie mają pojęcia, co się dzieje w twojej głowie. Nie chcesz obciążać innych, boisz się, że zostaniesz oceniony, wyśmiany, uznany za słabego. Udajesz, że wszystko jest normalnie. Udajesz przed rodziną, przyjaciółmi, współpracownikami, a czasem nawet przed samym sobą. Zakładasz maskę spokoju, podczas gdy w środku twoje ciało wciąż reaguje napięciem, serce bije szybciej, myśli krążą w kółko, a oddech staje się płytki. To udawanie staje się codziennością, rutyną, której nawet nie zauważasz, bo przywykłeś do życia w tym ukrytym napięciu. I choć twój umysł stara się wierzyć, że wszystko jest w porządku, lęk wciąż tam jest, cichy, podstępny, wszechobecny, obecny w każdym geście, każdym spojrzeniu, każdym oddechu. To uczucie samotności w tłumie, ukrytej burzy, której nikt nie widzi, a która kształtuje twoje życie na każdym kroku. To, czego nikt ci nie powiedział, to, że czujesz lęk, nie znaczy, że jesteś zepsuty, że coś z tobą jest nie tak, że jesteś słaby lub niewystarczający. To znaczy, że przez długi czas radziłeś sobie samotnie, starałeś się udźwignąć emocje i sytuacje, których nie dało się łatwo wytłumaczyć ani pokazać światu. To znaczy, że twój umysł robi dokładnie to, co kiedyś ratowało cię przed bólem, co chroniło cię przed niebezpieczeństwem, którego nikt inny nie dostrzegał. I choć teraz te reakcje mogą wydawać się nadmierne, przestarzałe czy męczące, to w rzeczywistości są dowodem na twoją przetrwałość. I wreszcie, To nie jest twoja wina. Nie ponosisz odpowiedzialności za to, że twój układ nerwowy reaguje w taki sposób, za to, że lęk wraca każdego dnia, za to, że czasem trudno ci oddychać, myśleć, zasnąć. To, co czujesz, jest częścią twojej historii, nie znakiem twojej słabości, a zrozumienie tego to pierwszy krok, żeby przestać obwiniać siebie i zacząć patrzeć na siebie z troską. Zmiana zaczyna się w chwili, gdy przestajesz udawać, że lęku nie ma, gdy odkładasz maskę spokoju, którą nosiłeś przez lata i pozwalasz sobie spojrzeć na to, co naprawdę czujesz. To moment, w którym przestajesz uciekać od swoich myśli i uczuć, kiedy przestajesz ignorować sygnały wysyłane przez ciało i umysł, napięte barki, ucisk w klatce piersiowej, płytki oddech, przyspieszone bicie serca, lęk, który kłębi się w głowie. Zaczynasz je zauważać, zamiast zagłuszać, zamiast odpychać, zamiast udawać, że nic się nie dzieje. Zmiana przychodzi wtedy, gdy pozwalasz sobie poczuć te emocje w pełni, kiedy przestajesz karać siebie za to, że odczuwasz niepokój, że boisz się, że czasem tracisz kontrolę, że serce bije szybciej niż powinno. To moment, w którym zaczynasz traktować swoje lęki jak część siebie, a nie wroga, w którym zaczynasz rozumieć, że są one konsekwencją tego, co przeżyłeś, tego, co twój umysł i ciało próbowały chronić przez całe życie. I wtedy zaczyna się prawdziwa zmiana, powolna, delikatna, niewidoczna dla innych, ale ogromnie znacząca dla ciebie. Każdy zauważony oddech, każdy moment, w którym nie uciekasz od siebie, każdy gest akceptacji wobec swoich emocji staje się krokiem naprzód. I w tym właśnie jest nadzieja, w przyzwoleniu na własny lęk, w spojrzeniu mu w twarz, w świadomości, że możesz go przeżyć i przetrwać, że codziennie możesz zaczynać od nowa, krok po kroku, dzień po dniu, z większą troską wobec siebie i swojego życia. Jeśli czujesz ten lęk codziennie, jeśli wiesz, jak to jest nosić go w sobie, choć nikt tego nie widzi, nie jesteś w tym sam. Ten cichy niepokój, te napięte barki, ucisk w klatce, płytki oddech, myśli, które krążą w kółko, to doświadczenie, które łączy więcej ludzi, niż mogłoby się wydawać. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Nie musisz myśleć, że jesteś jedyną osobą, która tak czuje. Dlatego napisz w komentarzu, jaki objaw najbardziej do ciebie pasuje. Może ktoś, kto czyta twoje słowa, poczuje ulgę, zobaczy, że nie jest sam, że nie jest jedyny, że ktoś inny przeżywa dokładnie to samo. Twój głos może stać się mostem dla kogoś innego, a w tym tkwi siła, w świadomości, że w tym codziennym lęku nie jesteśmy sami, że razem możemy spojrzeć mu w twarz i powoli zacząć żyć dalej, krok po kroku, dzień po dniu.